Oto kamera inspekcyjna GOS 10,8 V-LI Professional.
Hier sehen Sie die Inspektionskamera GOS 10,8 V-LI Professional. Mit ihrem 2,7 Zoll großen LCD-Display bietet sie die beste Bildqualität auf 320 x 300.
Duży wyświetlacz LCD 2,7 cala oferuje najlepszą jakość obrazu w rozdzielczości 320 na 240 pikseli. Wydajna dioda LED zapewnia dobrą widoczność w ciemnych zakamarkach oraz posiada możliwość elastycznej regulacji jasności świecenia. Niewielka głowica kamery oraz długi 122 cm manipulator umożliwiają wygodne dotarcie do trudno dostępnych miejsc. Kamerę inspekcyjną GOS 10,8 V-LI Professional można łatwo podłączyć do zewnętrznego monitora przewodem kablowym.
Schnelle Problemanalyse in schwer zugänglichen Stellen mit der Inspektionskamera GOS 10,8 V-LI Professional.
Szybka analiza problemu w miejscach o utrudnionym dostępie przy pomocy kamery inspekcyjnej GOS 10,8 V-LI Professional.